O, i tak. Tak wygląda to teraz na Mazurach. Ale my nie jesteśmy na Mazurach niestety. <laughs> Tylko w domu.
Dzień dobry wszystkim.
W Warszawie.
Słuchajcie, prosiliście mnie o to, żeby zrobić coś rozgrzewającego i nawet wczoraj odpisywałam jednej z Was, że zrobimy może tuńczyka po burgundzku, ale weszłam na YouTube'a mojego i się okazało, że już robiliśmy na live'ie tuńczyka po burgundzku, o czym zapomniałam, więc jeżeli chcecie, bo potem się pojawiły głosy, że chętnie, chętnie, to jeżeli chcecie tuńczyka po burgundzku, to odsyłam Was na mój kanał YouTube'owy, czyli Meller na dokładkę. Jak wpiszecie w wyszukiwarce na YouTubie tuńczyk po burgundzku, to jest to jedna, jedyna pozycja, albo też w filmikach na IGTV też znajdziecie z okresu pierwszego lockdownu, nie pamiętam daty dokładnie. A dzisiaj zrobimy coś, na co się bardzo cieszę, bo nigdy tego nie robiłam, a mianowicie dynię curry. Będzie to dynia.
To tylko ja.
A, to tylko ty. Myślałam, że coś się zerwało.
Nie, zrobiłem siup, ponieważ rozszerzyłem.
Dotarła do mnie wczoraj cudowna książka The Rangoon Sisters Cookbook Recipes from Our Burmese Family Kitchen autorstwa Amy Chang i Emily Chang. Pokażę Wam, jak w ogóle jest przepięknie wydana. Pokażę Wam autorki. To są właśnie siostry Chang. Obydwie są lekarkami, mieszkają w Londynie. I ponieważ od dzieciństwa ich rodzice bardzo dobrze gotowali i babcia, to one zaczęły robić taki startup kulinarny, taki pop-up właściwie, który się pojawiał u znajomych restauratorów i osiągnęły niebywały sukces. Pisali oni właściwie wszyscy. Ta książka została przez BBC ogłoszona jedną z 20 książek ubiegłego roku, co dla książki kucharskiej jest no, niebywałym zaszczytem. I tutaj znalazłam przepis na właśnie pumpkin curry, czyli dynię curry.
Nie, to jest przepis na Shui Payon Ti Tin.
Shu Payon Ti Hin, tak.
Bardzo Wam polecam tę książkę. Ja ją ściągnęłam, jak zresztą chyba wszystkie książki anglojęzyczne kupuję na brytyjskim Amazonie. Przyjeżdżają szybciej niż z Empiku, także <laughs> polecam. A teraz powiem Wam, co jest nam do tego potrzebne. 850 gramów dyni. Ja nie znoszę tego procesu obierania dyni i krojenia jej. W związku z tym zawsze kupuję dynię Hokkaido, której nie trzeba obierać, tylko kroić. Więc to krojenie zajęło mi bardzo dużo czasu. Chciałam mieć takie kawały dosyć spore.
To jest chyba mało czasu.
No, myślę, że one mają 2 centymetry, takie kostki, może nawet więcej momentami, ale będziemy dusili w sosie tę dynię. Remik już jest głodny, widzę, że już zaczyna przełykać. To jest znak, że już by coś zjadł. Oprócz tego ja trochę zmodyfikowałam ten przepis, bo dostałam dzisiaj świeżą kurkumę, więc nie będę używać kurkumy w proszku, tylko po prostu starłam taki centymetr kurkumy, starłam tu, jak tu autorki piszą, grubość swojego kciuka imbiru i 5 ząbków czosnku. Dodatkowo potrzebujemy laskę cynamonu, chili, pastę z tamaryndowca, albo thin, albo light soy sauce, czyli sos sojowy, ten tajski, taki lekki, 300 ml bulionu. Ja mam zamrożone w takim pudełku na kostki lodu bulion poporcjowany i po prostu wyciągnęłam sobie dwie małe kosteczki, zalałam wodą i tu mam bulion. I dzisiaj trafiłam w sklepie, troszkę jest zmrożona niestety, ale tajska bazylia i kolendra i to dam do wykończenia tego dania.
Co ty mówisz? Ja cię, naprawdę tajska bazylia taka.
Pamiętasz ten smak?
Ojej, tak, pamiętam.
Dodatkowo jeszcze, i to już jest ostatnia rzecz, potrzebne nam są dwie cebule pokrojone drobno. I tu znowu będzie, że Adam Słodowy zrobił coś wcześniej, ale
Nic nie będę mówił. Zrozumiałem, że mam się nie odzywać.
dlaczego ja nic takiego nie mówiłam? Po prostu usmażyłam tę cebulę dlatego, że jest napisane w tym przepisie, żeby tę cebulę smażyć co najmniej 15 minut. Więc to zrobiłam wcześniej, bo chyba by nam nie starczyło <laughs> anegdot, żeby przez 15 minut stać nad cebulą. Ugotowałam też ryż.
Przypomnijmy, jak się gotuje ryż. Czy wszyscy już pamiętają, jak się gotuje ryż? Otóż na szklankę ryżu, szklanka 1/3 wody od momentu zagotowania. Gotujemy 10-12 minut, wyłączamy gaz i zostawiamy pod przykryciem. W ogóle nie odkrywamy tego ryżu. I patrzcie, i on jest taki piękny. I jest sypki, chrupiący, idealny ryż do wszystkiego. Moje dziewczyny na przykład taki ryż bardzo lubią z oliwą i z parmezanem i jest po prostu coś do jedzenia. No dobrze, to ja może tak, zwiążę włosy przede wszystkim i odpalam moją największą patelnię. Jeżeli nie macie takiej wielgachnej patelni, ja dostałam tę patelnię w prezencie od przyjaciółki rodziców i ona jest świetna, bo jest i głęboka, i szeroka, czyli to, co w takich jednogarnkowych daniach świetnie się sprawdza. Dodatkowo bardzo dobrze się na niej smaży. Nie będę włączać okapu, bo nic nie będziemy słyszeli.
Nie, lepiej nie.
Można zrobić też to curry w takim żeliwnym garnku, no ale tu już mam ryż, więc nic nie mogę zrobić. Cebulę, pamiętajcie, 15 minut smażymy i teraz musimy zrobić kilka rzeczy naraz tak naprawdę. Wrzucamy do obsmażenia, tylko muszę poczekać, aż ta patelnia się rozgrzeje. Wrzucamy teraz od razu cynamon.
A może taki trochę jednak na raz to wyłączę, co ten okap.
To mogę też tu lampkę, czy nie?
To daj lampkę, no to pokaż lampku.
Lepiej z lampku?
No wiesz, lepiej lampku to zawsze daje dobru.
Dobrze, no to świetnie, cieszę się. A przestawię sobie te rzeczy tutaj, żeby mieć je pod ręką, bo jak ich nie widzę, to zapominam.
Ale ja się nie jestem Katarzyna się bardziej w stanie cofnąć chyba.
To możesz sobie usiąść.
Dzięki.
Fajnie?
Fajnie.
No i dobrze, teraz tak, pamiętajcie, cebulę smażycie przez 15 minut. Ja jeszcze, ponieważ akurat miałam w domu, a bardzo lubię w curry czerwoną cebulę, to jeszcze jedną cebulę tak z grubsza pokrojoną, bo ona się będzie dusić 25 minut razem z dynią, więc nie kroję jej drobno, bo ta to się chyba rozpadnie tu w ogóle. No dobrze, skwierczy już nam patelnia, to znaczy, że się wszystko rozgrzało. W związku z tym wrzucamy Kciuk imbiru, centymetr kurkumy i 5 ząbków czosnku. Ja je starłam na mandolince. Co ci tak wesoło, bo bujasz nogami w powietrzu? I już nie masz...
Nie mam skarpetki w krewetki.
Tak, i nie masz już usztywnionej nogi.
No.
Remik dzisiaj był u lekarza, zdjęli mu łupka, więc jest wielkie szczęście w narodzie.
No kogo? Ale to nie jest o gotowaniu, okej?
Dobrze, daję też od razu.
Mogę cię teraz dogonić.
No, to bym jeszcze nie przesadzała, że mnie dogonisz, to jeszcze najpierw musisz się nauczyć chodzić od nowa. Dajemy 2 łyżeczki chili. Jeżeli nie lubicie za bardzo ostrego, to możecie dać mniej, ale nie pomijałabym całkowicie, bo to jednak daje totalny aromat. Chodzi nam tylko o to, żeby
Nie chodź tutaj.
te wszystkie składniki, które teraz wrzuciłam, dały aromat.
Przepraszam, mogę mieć pytanie?
Tak, co wrzuciłam pewnie?
Nie, no słyszałem kciuk, ale czyli ta laska dynamitu, znaczy cynamonu, to tam może leżeć?
Tak. Leżeć i będzie się dusić cały czas.
Jak co się z nią stanie?
Będzie cały czas do momentu wydania dania, ale wyrzucę ją dopiero wtedy.
Jej się nie trze?
Tak? Nie, ona po prostu uwalnia swój aromat.
A ty wiesz, co jest dobre do tego dania? Teraz będzie suchar, uwaga.
Aha, ale do czego jest dobre?
Do tego dania.
Tak.
Piwo. Dlatego, że siostry Chang jest piwo Chang w Tajlandii, nie wiem, czy pamiętasz?
Jest, jest, ale one są z Birmy.
A co znaczy Chang? A, okej. A co znaczy Chang?
Nie.
Słoń.
Słoń. No patrz, nie wiedziałam nawet.
A to się tak pisze? No tak, no piwo Singha to piwo lew, a piwo Chang to piwo słoń.
Dobrze, słuchajcie, teraz dajemy tak. 300 ml bulionu. Łyżkę. O, już myślałam, że będziesz mi potrzebny, ale jednak jeszcze nie. Łyżkę pasty z tamaryndowca.
Pasta z
W oryginalnym przepisie jest napisane, żeby rozcieńczyć ją ze 100 ml wody. Ja po prostu zobaczę, jak mi wyjdzie konsystencja.
Co już tak pięknie pachnie, no.
Jak uznam, że jest za gęste, no tak, bo właśnie imbir, kurkuma, czosnek już uwolniły swoje moce.
To już zaczyna pachnieć, wiesz, pięknie pachnieć, no. Pachnie.
Tak, i dajemy łyżkę sosu sojowego.
Pachnąć. Jeszcze pachnąć.
Pachnieć czy pachnie?
Pachnieć. Mieszam wszystko. Rzeczywiście pachnie już całkiem, całkiem. I ta słodycz, którą puści dynia, to będzie dobre, już to wiem. Wrzucamy dynię razem z cebulą.
A wiesz, że po raz kolejny leci twój program telewizyjny?
Tak, znowu do mnie napisała jakaś pani. Wczoraj napisał do mnie pan, że był ze mną w Kucinie, co mnie trochę zdziwiło, bo wydawało mi się, że go nie znam, ale potem mi wytłumaczył, że był ze mną niedosłownie, ale jednak zwiedzał Kucinę i napisał, że będzie zwiedzać dalej, bo właśnie
Tym razem w TVN Style.
okazuje się, że tak, że chyba do świąt puszczali w Foodzie, a teraz leci w stylach. No i dobrze, i słuchajcie, i danie mamy gotowe, bo teraz to po prostu sobie pyka. Może pokażesz, jak to wygląda w stanie takim półsurowym.
Kurczę, to ile będziemy czekać?
25 minut.
O czym będziemy rozmawiać?
Nie, to już jest koniec.
No nie, no nie, no jak koniec.
No ale już nic nie mam do roboty.
Ale podanie na przykład, jak będzie gotowe.
To zrobię zdjęcie z wydawki dania, a już nic więcej nie mam do roboty. Teraz to się 25 minut dusi. Co parę minut możecie zamieszać, żeby ta dynia, która nie jest pod wodą, pod tym całym sosem, i gotujecie to, dusicie do momentu, aż dynia będzie miękka. Myślę, że jakieś 25 minut na średnim ogniu. Ja trochę zmniejszę ogień. Dekoruję to, ponieważ mam tajską bazylią i kurkumą. Jeżeli tak Wam skacze obraz, to po prostu wynika to z tego, że Remik jeszcze chodzić do końca nie umie, ale może to się zmieni.
<laughs> Koń kuleje.
To by było na tyle dzisiaj. Będę miała w poniedziałek znowu wolny dzień, więc może znowu zrobimy live'a, bo chciałabym zrobić, pokażę Wam, to mnie też zaciekawiło, nie jagnięcinę, tylko dal z bakłażanami, też curry,
Iwan?
ale bardzo to ciekawie mi się prezentuje. Wrzucę zdjęcie, jak dynia zmięknie, czyli za jakieś 25 minut. Zobaczycie, jak moim zdaniem to powinno wyglądać.
I to tyle. Miłego dnia. Słońce było, więc jest fajnie. Do zobaczenia.
Tu tradycyjny widoczek z mazurskiego okna na koniec.
A jaki ty widoczek tam masz?
A, zobacz, mam po prostu wgląd na mazurskie okno.
A jak sprytnie, ale pięknie tam jest.
No, jak to na Mazurach, za płotem u nas. Jak się teraz wyłącza ten live? Mamo? <laughs> Zapomina się.
Widzisz, zapomina się, jak to się robi. No, spróbuj wcisnąć tu i
Krzyżyczkiem, pa!